Dzień dobry, witam was serdecznie. Zaczynamy piosenką. Zaczynamy piosenką Taniec żuka z biedronką. Posłuchajcie, dzisiaj będziemy się jej uczyć. Będzie o żuku i o biedronce. Siadła biedronka na krzaku róży i ze zdziwieniem przygląda się, jak jeden żuczek całkiem nieduży właśnie do tańca prosić ją chce. Świeci wesołe słonko, hopsa, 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 sa. Tańczy żuczek z biedronką, hopsa, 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 sa. Świeci wesołe słonko, hopsa, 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 sa. Tańczy żuczek z biedronką, hopsa, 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 sa. Uwaga! Raz nóżka lewa, raz nóżka prawa, teraz skrzydełka, raz, dwa i trzy. Kilka podskoków wysoko w górę, jak żuk z biedronką zróbcie i wy. Świeci wesołe słonko, hopsa, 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 sa. Tańczy żuczek z biedronką, hopsa, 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 sa. Świeci wesołe słonko, hopsa, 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 sa. Tańczy żuczek z biedronką, hopsa, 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 sa. Taka piosenka. Zagadka pierwsza. Na czym siedziała biedronka? Kto zapamiętał z piosenki? Ha, oczywiście, że na krzaku róży. A jakiej wielkości był żuczek? No, całkiem nieduży, całkiem nieduży. Uwaga, posłuchajcie. Siadła biedronka na krzaku róży. Teraz wy. Siadła biedronka na krzaku róży. Siadła biedronka na krzaku róży. Posłuchajcie dalej. I ze zdziwieniem przygląda się. Teraz wy razem ze mną. I ze zdziwieniem przygląda się. I ze zdziwieniem przygląda się. Jak jeden żuczek całkiem nieduży. Jak jeden żuczek całkiem nieduży razem ze mną. Jak jeden żuczek całkiem nieduży.
Właśnie do tańca prosić ją chcę. Właśnie do tańca prosić ją chcę. Spróbujcie ze mną. Właśnie do tańca prosić ją chcę. Świeci wesołe słonko. Świeci wesołe słonko. Hopsa, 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 sa. Spróbujcie razem ze mną. Świeci wesołe słonko. Hopsa, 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 sa. Tańczy żuczek z biedronką. Tańczy żuczek z biedronką. Hopsa, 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 sa. Jeszcze raz. Tańczy żuczek z biedronką. Hopsa, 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 sa. Dobra, pierwsza zwrotka zrobiona. Druga zwrotka. Raz nóżka lewa, raz nóżka prawa. Posłuchajcie. I powtórzcie po mnie. Raz nóżka lewa, raz nóżka prawa. Teraz wy. Świetnie. Teraz skrzydełka raz, dwa i trzy. Teraz skrzydełka raz, dwa i trzy. Spróbujmy razem. Kilka podskoków wysoko w górę. Kilka podskoków wysoko w górę. Teraz razem. Jak żuk z biedronką, zróbcie i wy. Jak żuk z biedronką, zróbcie i wy. Refren od razu. Świeci wesołe słonko, hopsa, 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 sa. Tańczy żuczek z biedronką, hopsa, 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 sa. Nie wolno siedzieć, wstajemy. Wstajemy i oczywiście dzisiaj będziemy rozmawiać również o dynamice. Dynamika, głośność, czyli jak głośno. Niektóre dźwięki są bardzo głośne, wtedy mówimy, że jest forte, a niektóre dźwięki oczywiście są bardzo ciche, wtedy mówimy, że jest piano. To jest z języka włoskiego. Forte głośno, piano cicho. Teraz będziecie żukami na czworaka i będziecie chodzić, jak jest głośna muzyka. Jak jest głośna muzyka, chodzicie na czworaka! Świetnie! Teraz będziecie bardzo delikatnymi, lekko stąpającymi na paluszkach motylkami. Motylki latają delikatnie na paluszkach. A i będzie muzyka piano, czyli cicho. Lecą.
Zapamiętaliście? Głośno, forte, cicho, piano. Wiecie, że dźwięki, które nas otaczają, również są głośne i ciche. Na przykład weźmy taki. Posłuchajcie. To niby jest ptak. Ptaki raczej są ciche. A ten krzyk głośny. Nawet powiedziałbym bardzo głośny. Jak ktoś krzyczy, to wtedy jest głośno. Teraz możecie dodać do tego, ale ty forte krzyczysz. Może zrozumie. Głośno. Posłuchajcie, teraz pobawimy się w bomby. Tak, wy będziecie bombami. Będziecie biegać po całym pokoju. Jak będzie głośna muzyka, to wtedy wy musicie wybuchnąć. Jak to się robi, już tłumaczę. Tak. Głośno podskakujecie do góry i krzyczycie bła! I na ziemi normalnie wybuchacie. No to prosta zabawa jest. Dobra, mamy wszystko, to biegamy. Moment. Teraz. Biegamy! Wybuch w górę i padamy. No, to biegamy dalej.
Forte, czyli głośno. Forte, czyli głośno, wybuchamy i pamiętajcie, w muzyce nazywa się to dynamika. Posłuchajcie, przechodzimy z powrotem do piosenki. Siadamy i oczywiście śpiewamy naszą piosenkę na dzisiaj. Taniec żuka z biedronką. W następnym odcinku będziemy się uczyć tańczyć. Tańczyć taniec żuka z biedronką. Uwaga! Siadła biedronka na krzaku róży i ze zdziwieniem przygląda się, jak jeden żuczek całkiem nieduży właśnie do tańca prosić ją chce. Świeci wesołe słonko, hopsa, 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 sa. Tańczy żuczek z biedronką, hopsa, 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 sa. Świeci wesoło słonko, hopsa, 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 sa. Tańczy żuczek z biedronką, hopsa, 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 sa. Raz nóżka lewa, raz nóżka prawa, teraz skrzydełka, raz, dwa i trzy. Kilka podskoków wysoko w górę, jak żuk z biedronką zróbcie i wy. Świeci wesoło słonko, hopsa, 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 sa. Tańczy żuczek z biedronką, hopsa, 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 sa. Świeci wesoło słonko, hopsa, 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 sa. Tańczy żuczek z biedronką, hopsa, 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 sa. Dziękuję wam bardzo za dzisiejsze zajęcie. Pa, pa!